Hej, kochani, w dzisiejszym odcinku będzie odcinek taki, jak y, Bianka idzie pierwszy dzień do zerówki. Jak coś od razu z góry przepraszam za mój głos, mam trochę chrypkę, ale no, przechodzimy do oglądania i grania. Także no. O Boże, dobra, już wyłączam, żeby nie obudzić Natalii. E, to tak, e, dobra, ja się ubiorę do pracy, no to trzeba tak. Dobra, telefonu dzisiaj nie biorę, bo w sumie, aha, bo mi jeszcze nie przyszła w sumie do pracy, bo ja mam nową pracę i nie przyszła mi torba na komputer i inne rzeczy, super. Dobra. O, a w ogóle dzisiaj jest pierwszy dzień Bianki w przedszkolu. Dobra. Zresztą nieważne. Idę ją obudzić. Bianka, wstawaj. A co jak nie? Ale ty masz wstać, a nie, nie wstawać. Ale ja mówię, że nie wstanę i nie wstanę. Wstawaj, bo dzisiaj jest twój pierwszy dzień w zerówce. Wstawaj w tej chwili. Co ty tak dziwnie siedzisz? Nie siedzę dziwnie. No dobra, nieważne. Ja wstaję, a ty idź, bo ja muszę zrobić glow up zyca. Chodź do łazienki, pomożesz umyć zęby. Znaczy w sumie ja, ja sama umiem, ale bez. Albo nie, wypad, ja sobie zrobię. Dobra, myję ząbki. A, bez pasty, dobra, nieważne. To też jest glow up. Dobra, mm, co tutaj? Myć się nie będę, bo nie ma czasu. Włoski. Dobra, teraz też przebrać. Odejdź. Nie pchaj mnie. No, dobrze, dobrze. Hmm. Dzisiaj ubiorę to. Tak. Odpowiednie. Kurde, ale zimno jest. To może... To może te ogrodnickie. O, teraz jest idealnie. Wiecznie muszą coś plać. A zresztą to nie ciasteczko. Wstawaj, wstawaj, wstawaj! Nie budź mamy. Tak, co się stało? Kazałam jej, yy, kazałam jej ciebie nie budzić, ale oczywiście musiała. Dobra, jak już się obudziłam, to wstaję. A obudzisz cię Kaja? W ogóle patrzysz, która jest godzina? No nie, ale obudziłem się, kiedy był budzik. Ech, dobra, pokaż. No to Bianka się chyba spóźni. Co? Pierwszy dzień ja się spóźnię?
Żartowałam. Z tego się nie żartuje. Dobra, chodź tą Kajkę obudzić. To jest Kajusia, twoja siostra. Kajusię pójdziemy obudzić. Tak? Dokładnie. To chodźcie. Szach zostaje w windzie. Co to znaczy szach? No, szach to jest takie coś, że szachujesz, nie wiem, ja też nie wiem, co to znaczy, ale że szachujesz, że nie pójdziesz albo pójdziesz, zależy co powiesz. Okej. Dobra, no to ja idę ją obudzić. Szach drugi. O, ten też. Wstawaj, Kaja. Nie będę wstawała. Kto mi każe? Wstawaj, Boże, ja też nie mam siły ciebie budzić. Yy, Bianka się spóźni do zerówki. Dzisiaj pierwszy dzień, więc wstawaj. Tylko dzisiaj. Boże, ale ty masz bałagan. Czy przychodzisz ze szkoły, to sprzątasz. Yy, no... Nie mam bałaganu. Jak to nie masz? No nieważne, wyjedźcie na dół, a ja zaraz dojdę ubrana. W sumie to albo poczekacie na mnie, ja się przybiorę. W sumie to zróbcie jak chcecie. Ale dobra, wsiadamy do windy. Ju. Ale dusno. Nie marudź. A, co ty robisz? Dobra, jedziemy. W końcu. Ty się przybierałaś i stroiłaś. No co ja poradzę? Przynajmniej wyglądam ładnie. Nie to co niektórzy. Niektórzy czy nie. Ale pocisk. E, co? Mówię, że ekstra pocisk. Mhm. No super, super. Hej. Starzy ludzie niczego nie rozumieją. Nie chce mi się jeść śniadania. W sumie w zerówce będę miała śniadanie. W sumie chyba. W sumie nie wiem. Mamo, będziemy jeszcze coś dzisiaj jedli? No nie, w zerówce masz śniadanie, tak samo jak Kaja tam ma. Ale Kaja ma dzisiaj dzień bez... Nie. Kaja, weź plecak. Ale ja mam książki w tej torbie. No dobra, no to ja już zostaję w sumie w domu, bo ja nie mam co robić, bo nie pracuję, bo jestem w ciąży. A tata ciebie zawiezie do szkoły, a ciebie do zerówki. Ja idę sama do szkoły. To idź sama, a ciebie, Bianko, tata zawiezie do zerówki. Dobrze. No to chodźcie. Dobra, Boże, ja już sama pójdę, przecież jestem dorosła. Dorosła, dorosła, tak, najlepsza zawsze dorosła. Przestań. Dobra, to pa.
Chodźcie. Idziemy. Jak coś przepraszam za dźwięki w tle, ale no, dalej. <clears throat> No w końcu. Ciekawe, czy ktoś będzie, kogo znam. No wiesz, powinna być taka osoba, ale jak nie, to spokojnie, nie martw się. Dobrze. Dzień dobry. O, cześć, jak masz na imię? Ej, ja mam na imię Bianka i jestem nowa. No tak, wiem, każdy tutaj jest nowy. Także y, do widzenia. Do widzenia. To ja już idę. No to, to idę tu. O. Hej, to ty? Kto? Bo pamiętasz, jak się zaprzyjaźniliśmy w Chorwacji? Jakiej Chor... To jesteś... Jak ty miałaś na imię? W sumie to wtedy skłamałam. Mam na imię Kaylee. Kaylee? Hej! Jej, jej, jej! Jej, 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 jej! W końcu się znalazłyśmy. Pomyślałam, że się nigdy nie znajdziemy. No, ja też, ale dzisiaj muszę szybciej wyjść z zerówki, bo mam zajęcia dodatkowe jakieś, nie wiem co to jest. Spoko. Dzień dobry, dzieci. Dzień dobry. Po co mówienie tego dzień dobry? Rel. Skąd ty znasz takie słowa? Mam starszą siostrę. A, luz. Nie gadamy, dziewczynki. Okej. Eee, dzisiejszy dzień będzie trochę taki nudny, niezbyt ciekawy, bo będziecie tylko rysować i jeść obiad i ewentualnie się chwilę pobawić i do domu. I tak codziennie? Nie, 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 tylko dzisiaj, bo dzisiaj nie przygotowałam atrakcji żadnych, które przygotowuję na co dzień, dlatego dzisiaj będzie tylko tak. Dobra, niech będzie. No dosłownie, to będzie tak nudno. No. Dobrze, to zacznijmy od zabawy. Możecie się pobawić, macie dwadzieścia minut. Dobra, to chodź. Czym się bawimy? Nie wiem, dawaj pogramy w koszykówkę. Hej, hej! W co chcesz się pobawić? Może tym robotem? Okej. Hej, hej, gu, gu, ga. A, no to się nie zaprzyjaźnimy.
Ju, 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 ju. Ale fajnie. No. Ju, ju. Dzieci, odkładamy rzeczy. Ej, jak zawsze. Chodź, usiądziemy koło siebie, bo nam zajmą miejsca. Okej. A! To jest moja capka. Moja! Dobra. Dobra, dzieci, teraz będzie obiadek. Więc tak, zobaczę, co dzisiaj... <coughs> Przepraszam. Co dzisiaj mam? Widzę, że dzisiaj będziemy po arbuziku i w ogóle po owockach i warzywkach. Dobra, to będzie jeden. Oj, dzieci, dzieci. Dam wam dwa talerze i z tych dwóch talerzy po prostu zjecie. Różne rzeczy. Dobra. I tu. A to muszę... Przepraszam za dźwięki w tle, jak coś. No, Boże. Dobra, i jemy. Ja jem pomidora, bo kocham pomidory. Pomidor, pomidor. Ty. Jemy, jemy szybko. Dobra. Dziękuję. Ja już tutaj kładę. I tu. A teraz ciebie, Emilko, zapraszam na drzemeczkę, bo ty jesteś jedyna malutka w tej grupie. I chodź tutaj położę. Śpi spokojnie. Dobra. Ona już śpi, a wy rysujecie. Tutaj, tutaj i... Czekajcie, tutaj wam dam te, te rzeczy, żeby mi przeszkadzały. I tutaj. Wy we dwójkę jesteście jeszcze za mali na rysowanie, dlatego wy... Nie, w sumie ty, chłopczyku, możesz tu być. Ty masz. A ja? Ty zrób co chcesz. No to ja sobie tu pogram na tym. Nie, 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 bo obudzisz Emilkę. No to co mam zrobić? To usiądź lepiej, będziesz patrzyła. No dobra. No to rysujemy. Ja już narysowałam, a ty? Ja też już narysowałam, Kaylee. A co narysowałaś? Mnie i ciebie. O, a ja narysowałam ciebie koło kwiatków. Super! <coughs> A ja narysowałam domek dziewczyny. A dlaczego ty się do nas odzywasz? Ty nas znasz? No właśnie. A nie, tak po prostu. Myślałam, że się ze mną zaprzyjaźnicie. Spoko, możemy się zaprzyjaźnić, tylko nawet ciebie nie znam. Okej, to później pogadamy, bo widzę, że pani się patrzy. Okej. Ja też narysowałem. Super. Dobra, to teraz oddajcie mi te obrazki. Dajcie gdzieś. Ojojoj. Nie. Chyba się z nią nie polubimy. Rel.
Ech. Przestańcie dzieci tak tym rzucać. A ty siadaj. Niestety już się zbliża koniec. Możecie jeszcze sobie pójść do toalety, ale wasi rodzice zaraz przyjdą. Ja idę do kibla. Dobra, już. Jesteś? No idę. Dobra, już. A ja tam, możecie sobie iść nawet na dwór. Jej. A ty możesz zostać. Chodźcie na dwór, dzieci. Ja was idę popilnować. O! Dzień dobry. Przyszłem po Amelkę. Yy, nie po Amelkę, tylko Biankę, przepraszam. Mylą mi się te imiona. Dobrze, spokojnie. Może pan już ją wziąć. Jej, tata, bo ja zapoznałam w Chorwacji taką koleżankę, Kaylee, i ja teraz z nią chodzę. Mogłaby kiedyś do nas przyjść? No jasne. Może nawet dzisiaj. Serio? Kaylee, Kaylee, Kaylee. Tak? Chciałabyś dzisiaj do mnie przyjść na nocowankę? Tak. Dobra, no to mój tata zadzwoni tylko do twojej mamy. Okej. Okay. Dziewczynki już zadzwoniłem. Kaylee może przyjść. Jej, to chodźcie. Dzień dobry, dzisiaj zabieram obydwie, bo Kaylee też dzisiaj przychodzi do Bianki na noc. Dobrze, do widzenia. Do widzenia. Chodźcie, dziewczynki. No, możesz powiedzieć tylko mamie, że Kaylee przyszła. Hej mamo, Kaylee do mnie przyszła. Pamiętasz? W Chorwacji ją zapoznałam. Przyszła do nas na noc. Jasne, nie ma problemu. To my idziemy na górę. Dobrze, dziewczynki, bawcie się. Hej, hejka. No także na dzisiaj to tyle, widzowie. Mam nadzieję, że Wam się filmik podobał. Możecie zostawić lajka, subika. Możecie też prosić o pozdrowienia. I sorka, że tak długo nie robiłam. Możecie nawet też pomysły na filmiki. I co? Widzimy się w następnym filmie. Pa!